Gdyby moralne nakazy automatycznie powodowały, że ludzie czynią to, co powinni czynić, i w ten sposób nie byłoby wolności, bo musieliby czynić to, co te moralne nakazy mówią, no to wtedy wolność byłaby zlikwidowana i ludzie byliby takimi automatycznymi aniołami, bym powiedział, dobrymi aniołami, prawda? Ale czegoś takiego nie ma. Ludzie nie są automatycznymi aniołami, ludzie naruszają nakazy moralne lub wartości moralne w różny sposób. Wobec tego samo istnienie moralności nie niszczy ludzkiej wolności. To jest fakt empiryczny, prawda? Moralność istnieje, normy istnieją, nakazy istnieją, a ludzie bardzo często ich nie przestrzegają, robią coś kompletnie innego, wobec tego są wolni. Ale ktoś mógłby tak rozumować, że gdyby było tak, że ludzie zastanawiają się, czy postępować zgodnie z normą moralną, czy wbrew niej. Ktoś może rozumować, że jak ja będę postępował zgodnie z tą normą moralną, to jej ulegnę, a więc stanę się kimś podwładnym, stanę się jakimś niewolnikiem. Prawda? A jak powiem nie, no to zademonstruję swoją wolność, prawda? Zademonstruję swój sprzeciw, a sprzeciw jest takim najczęstszym wyrazem wolności, prawda? Będę robił wbrew temu, co mi się narzuca. I w tym sensie by ktoś powiedział, że moralne nakazy nie sprzyjają wolności, tylko wręcz przeciwnie. Słuchanie moralnych nakazów czyni z nas jakby niewolników, natomiast przeciwstawiania się czyni z nas ludzi wolnych. No ja mam kompletnie inny pogląd. Ja uważam, że istnieje właśnie odwrotność tej sytuacji, że im bardziej słuchamy moralnych nakazów lub respektujemy wartości, które one odsłaniają, to tym bardziej jesteśmy wolni, a wtedy, kiedy właśnie ich nie słuchamy, to stajemy się niewolnikami. A dlaczego? Otóż respektowanie wartości jest rzeczą trudną. Kiedy na przykład mamy Taki nakaz moralny jak nie przepychaj się w zatłoczonym autobusie, albo ustąp miejsca, jeszcze lepiej, osobie, która bardziej potrzebuje od ciebie zajęcia tego miejsca. To jest na przykład osoba starsza, czy kobieta w stanie błogosławionym, czy ktoś z jakimś bólem nogi, czy z jakimiś ułomnościami fizycznymi i jest mu trudniej od ciebie. I jest to autentyczny jakiś nakaz, jest to pewna norma moralna, jest to pewna wartość, która nam się odsłania. I realizowanie tego jest trudne. W pewnych sytuacjach jest trudne. Na przykład również w takiej sytuacji, kiedy ja wracam zmęczony z pracy i też chciałbym sobie posiedzieć. Gdy chciałem sobie coś poczytać i zrobię coś dobrego, no bo czytanie ubogaca. No, na przykład mogę nawet czytać książki filozoficzne, a nawet mogę czytać Biblię czy żywoty świętych. Prawda? To jest coś wartościowego, jak stojąc tego nie zrobię. Ale ktoś znajduje się w potrzebie tu obok mnie. Prawda? I jest większą wartością ustąpienia miejsca niż czytanie, prawda? Bo uwzględniam tą potrzebę drugiej osoby, dla której to jest większym trudem niż dla mnie stanie i może to też dla tej osoby zakończyć się jakimś wielkim cierpieniem. A mogę tej osobie pomóc. I tu w tym przypadku, no może ten banalny przykład, a z tych przykładów jest więcej, zrobienie w tym przypadku postępowanie zgodnie z normą moralną, zgodnie z uchwyconą wartością jest czymś trudnym. Ja muszę przezwyciężyć sobie tą naturalną skłonność do wygody. No, ale co wtedy robię, kiedy przezwyciężam w sobie naturalną skłonność do wygody? Wysilam się i ćwiczę swoją wolę. Moja wola jest niezależna od moich naturalnych skłonności. Moja wola jest niezależna od przyzwyczajeń. Moja wola jest niezależna od wygody. Moja wola jest niezależna od instynktów. My mamy te instynkty ukierunkowane przede wszystkim na siebie, prawda? Na obronę własnej osoby. I w momencie, kiedy ja umiem im powiedzieć nie, zakres wolności mój się poszerza. Natomiast w sytuacji, w której dzieje się coś kompletnie odwrotnego, zakres wolności się zmniejsza. Ja przestaję być wolny, bo staję się, bym powiedziałem, niewolnikiem mojego wygodnictwa, niewolnikiem moich skłonności, niewolnikiem moich instynktów, niewolnikiem mojego lenistwa i tak dalej. I zakres mojej wolności się zmniejsza i w kolejnych innych sytuacjach, kiedy nawet będzie chodziło o jakiś mój głębiej lub dalej pojęty interes, na przykład to lenistwo Osłabienie woli będzie już tak duże, że nie będę nawet mógł wykonać czynu, który leży w moim jakimś głębiej pojętym interesie. I właśnie dlatego należy przyjąć właśnie zasadę, którą bym określał, zasadę proporcjonalności wolności do moralności. Czyli im więcej moralności, czy respektowania moralności w moim życiu, tym więcej wolności. I na odwrót, im więcej wolności, to to również oznacza, że mam silną wolę, a jak mam silną wolę, to to oznacza, że ja kieruję się tym, co najbardziej wartościowe w swoim życiu. Bo to, co wartościowe, to, co dobre, jest trudniejsze. To, co niewartościowe, jest po prostu łatwe. Wolność jest stanem, w którym my przekraczamy swoją zwierzęcość. Prawda? Wychodzimy poza instynkty, wychodzimy poza przyzwyczajenia, wychodzimy poza swoje ograniczenia rozmaite. I dzieje się to między innymi dzięki moralności. Ona nas wyprowadza z tego stanu. Natomiast kiedy moralność niknie, ja zaczynam kuleć jako osoba, myślę, tak można powiedzieć, jako człowiek i znowu wracam do stanu takiej naturalnej zwierzęcości, w której kierują już mnie tylko instynkty, no i najczęściej przyzwyczajenia. A przyzwyczajenie, mówią, to jest druga natura człowieka i wtedy, kiedy te przyzwyczajenia nade mną panują, to już nie ja wybieram, co należy w życiu, co warto w życiu robić, tylko to przyzwyczajenia wybierają to za mnie. A wtedy już na pewno nie jestem wolny.